Zainwestuj w akcje spółki Do Rzeczy S.A.
Wspólnie tworzymy przestrzeń dla niezależnej myśli.
Zainwestuj w akcje spółki Do Rzeczy S.A.
Pojawia się pytanie, co nas czeka w najbliższym tygodniu. No, z różnych wypowiedzi polityków wyglądałoby na to, że jesteśmy u kresu wojny na Ukrainie. Donald Trump napisał, że to będzie wielki dzień, wielki tydzień, na który czeka cały świat. To samo mówi Wołodymyr Zełenski. Również o pokoju mówi Władimir Putin, zaprasza chętnych do dyskusji, do negocjowania do Stambułu od 15 maja. Czyżbyśmy się znaleźli wreszcie u kresu tej wojny? Można by tak do tego podejść, ale jednak jest też dużo związanych z tym wątpliwości. Do czego jeszcze warto dodać wszystko to, co dotyczy Polski, czyli podpisanie traktatu o bezpieczeństwie między Polską a Francją 9 maja między Donaldem Tuskiem a Emmanuelem Macronem i dzień później wyjazd Donalda Tuska, polskiego premiera, do Kijowa razem z trzema innymi przywódcami państw, czyli z premierem Wielkiej Brytanii Starmerem, z prezydentem Francji Emmanuelem Macronem i z nowo wybranym kanclerzem Niemiec Merzem. O czym to wszystko nam mówi? Może spróbuję to opisać najpierw w kategoriach chronologicznych, a potem powiem, dlaczego tak trudno wyobrazić sobie, żebyśmy faktycznie znaleźli się w momencie końca wojny, niezależnie od tego, że oczywiście każda ze stron bardzo dużo mówi o pokoju. Mam wrażenie, że w dużym stopniu to, że wszyscy mówią tyle o pokoju, jest raczej zabiegiem marketingowym albo PR-owskim, polegającym na tym, że oczywiście żyjemy w świecie, gdzie wszyscy chcą pokoju, ale nie każdy rozumie pokój w ten sam sposób. Rzecz pierwsza i z polskiego punktu widzenia najważniejsza, bardzo dziwny moim zdaniem traktat o bezpieczeństwie, podpisany między Polską a Francją. Donald Tusk, który podpisanie tego traktatu komentował, mówił o specjalnej klauzuli bezpieczeństwa. Pan Macron również powiedział o tym, że wskutek, czy dzięki temu traktatowi Francja udziela gwarancji bezpieczeństwa Polsce i dodał, że w ciągu 30 dni Francja, gdyby doszło do napaści na Polskę, jest w stanie rozmieścić w Polsce swoich żołnierzy. 30 dni? 30 dni i to jest ta forma zabezpieczenia. No, brzmi to, szczerze mówiąc, dosyć dziwnie, biorąc pod uwagę, że cała kampania wrześniowa w 1939 roku trwała właśnie 30 dni i gdyby w takim tempie wtedy Francja de facto nie zrobiła nic, ale nawet gdyby w takim tempie wtedy próbowała działać, to okazałoby się, że już nie byłoby, że tak powiem, czego bronić. Mnie w tym traktacie niepokoi jedna rzecz. Po co szczególny, dodatkowy traktat z jakimiś tajemniczymi klauzulami między Polską a Francją? Obecnie Polska chroniona jest przez traktat natowski, przez piąty artykuł NATO i jesteśmy chronieni przez szczególną rolę, jaką w sojuszu odgrywają Stany Zjednoczone. Krótko mówiąc, gdyby Polska stała się przedmiotem ataku, ofiarą ataku jakiegoś innego państwa, no w tym przypadku najbardziej prawdopodobnym potencjalnym atakującym byłaby Rosja, ewentualnie powiedzmy Białoruś, ale na pewno nie sama, tylko <clears throat> w sojuszu z Rosją, mamy zapewnione bezpieczeństwo polegające na tym, że w naszej obronie staną inne państwa NATO, na czele ze Stanami Zjednoczonymi, ale przecież, uwaga, też Francją. Pojawia się w związku z tym pytanie, dlaczego skoro jesteśmy chronieni traktatem natowskim, a w ramach NATO, w ramach sojuszu jest też Francja, potrzebny jest osobny traktat dotyczący bezpieczeństwa i jak należy to rozumieć? Być może jest to wyłącznie taka forma, jak to w dzisiejszej polityce często bywa, zabiegu PR-owego, czyli Polska pokazuje, jak jest ważna, bo podpisuje traktat z Francją, a Francja pokazuje, że się angażuje bardzo w bezpieczeństwo kontynentu, podpisując traktat z Polską. De facto nie znaczy to nic, bo i tak jedno i drugie państwo jest członkiem Sojuszu Północnoatlantyckiego i jedno i drugie państwo może polegać tak naprawdę na jednej rzeczy, czyli na ochronie, jakiej obu państwom udzielają Stany Zjednoczone. To byłaby wersja, nazwijmy to, najspokojniejsza i najmniej ryzykowna, ale może, i to jest już pewne podejrzenie, które wygląda na to, że ma swoje podstawy, może chodzi o to, że cały ten traktat ma służyć temu, żeby na wypadek, gdyby na Ukrainie pojawiły się na przykład jednostki francuskie, które to jednostki francuskie, gdyby się tam pojawiły, zostałyby zapewne zaatakowane przez wojsko rosyjskie, żeby wymusić wtedy na Polsce pomoc i włączenie się do tej wojny na Ukrainie. No bo pomyślmy, jaki byłby inny cel, skąd tyle tego zaangażowania, skąd tyle tej opowieści, tego szumu medialnego wobec traktatu wiążącego dwa państwa w kwestiach bezpieczeństwa, skoro i tak są chronione w ramach traktatu, który te wszystkie państwa obejmuje. Ja, szczerze mówiąc, nie widzę innej możliwości. A co więcej, jeśli popatrzę właśnie chronologicznie, że 9 maja Polska podpisuje ten traktat, a 10 maja w Kijowie pojawia się Donald Tusk razem właśnie z Emmanuelem Macronem i dwoma innymi przywódcami europejskimi. Wszyscy ci przywódcy europejscy są jastrzębiami wojennymi. To są ci ludzie, którzy od początku uważają, że jedyną formą zakończenia konfliktu na Ukrainie musi być zwycięstwo Ukrainy, cokolwiek by przez to rozumieli, i że kluczem do tego zwycięstwa ma być dalsze wspomaganie militarne i dalsze nakładanie sankcji na Rosję. Media napisały o tej grupie, użyły takiego określenia koalicja chętnych. Chętni to są ci, którzy gotowi są wysłać swoje wojska na Ukrainie, niezależnie od tego, że nie odbywałoby się to w ramach ochrony natowskiej. O co chodzi? Traktat natowski zapewnia państwom bezpieczeństwo w sytuacji, kiedy one zostaną napadnięte na swoim terytorium.
Pomysł koalicji chętnych dotyczy sytuacji, w której to państwa NATO wysyłają swoje wojska poza granice NATO i poza tymi granicami w związku z tym nie mogą być chronione przez traktat. Stąd się bierze określenie chętny i to jest coś dla Polski skrajnie ryzykownego. Naprawdę, jak widziałem na tym zdjęciu stojących obok siebie Tuska, Starmera i Macrona, no był tam jeszcze pan Merz, ale pan Merz, biorąc pod uwagę ogólną niewydolność obecną armii Bundeswehry, robił tam w zasadzie, pełnił tam rolę paprotki, którą mógł oczywiście zapewniać ewentualne dostawy sprzętu, no to wypisz, wymaluj, mamy rok 39. Mamy słynne gwarancje udzielone Polsce w 39 roku najpierw przez Wielką Brytanię, a następnie przez Francję. I proszę sobie przypomnieć, czym skończyły się te gwarancje. Zostaliśmy wystawieni na atak niemiecki i sowiecki później, całkowicie bez realnej pomocy ze strony aliantów. Wtedy właśnie Wielkiej Brytanii i wtedy Francji. I szczerze mówiąc, jak patrzę na dzisiejsze możliwości militarne Francji i Wielkiej Brytanii, to mam wrażenie, że jest nawet jeszcze gorzej niż to było w 1939 roku, bo wtedy cokolwiek by nie powiedzieć, szczególnie o wojsku francuskim, przynajmniej ono, jakby to powiedzieć, było w stanie, gdyby chciało, ale nie chciało, było w stanie, gdyby chciało, przeprowadzić realną operację wojskową. Dzisiaj tak nie jest. Zostaje w związku z tym pytanie, po co Polska pakuje się w tę historię? Dlaczego Donald Tusk mówi o sobie jako o członku koalicji chętnych? Dlaczego podpisujemy traktat, co do którego można podejrzewać, że nakłada na Polskę dodatkowe zobowiązania dotyczące potencjalnego ryzyka wejścia do wojny? Jak się to ma do wypowiedzi Radosława Sikorskiego, który nagle zaczyna mówić o Polsce jako o mocarstwie regionalnym? No to jest dokładnie retoryka sanacji z 1939 roku, która to sanacja opowiadała o tym, że jesteśmy wielkim mocarstwem, wielką potęgą, a ogół mediów wtedy głosił koncepcję, że w ciągu 2 tygodni wojska polskie będą w Berlinie. No to jest dokładnie ten sam oszalałe urojenie mocarstwowe, które, jak rozumiem, zostało w pełni <laughs> przejęte przez Tuska i jego pomagierów i jest sprzedawane w Polsce. Tylko że to wcale nie jest zabawne i groteskowe, gdyby bowiem się okazało, że ten scenariusz, który tutaj opisałem, czyli wojska francuskie, część Legii Cudzoziemskiej, niech to będzie, nie wiem, korpus 5-tysięczny, 10-tysięczny, pojawia się na Ukrainie, tam zresztą w tym traktacie jest jeszcze zgoda <clears throat> na to, że Polska udziela zgody na przejazd przez swoje terytorium. No zakładam, że właśnie to jest ten element pojawienia się Francuzów na Ukrainie. Mogłoby to oznaczać włączenie Polski do tej nieszczęsnej wojny. Wiem, Donald Tusk wielokrotnie mówił, że nie pojawią się polscy żołnierze na Ukrainie. Ale jeśli się nie pojawią na Ukrainie, to jaki sens ma występowanie w ramach koalicji chętnych? Chętni to są ci, którzy chcą wysłać swoje wojsko na Ukrainie, tak deklarują. Więc jak jednocześnie Donald Tusk może deklarować, że nie zostaną wysłane polskie wojska na Ukrainę i jednocześnie jechać do Kijowa z trzema innymi przywódcami europejskimi, którzy wielokrotnie deklarowali, że zamierzają, jeśli taka będzie potrzeba, wysłać swoje wojsko w ramach tego, co oni tam nazywają siłami pokojowymi, rozjemczymi, jak zwał, tak zwał, ale wiadomo też, że Rosja zadeklarowała, że tacy żołnierze będą atakowani przez ich wojsko. Krótko mówiąc, mam wrażenie, że Tusk, podejmując tego typu operacje, zachowuje się w sposób skrajnie nieodpowiedzialny, skrajnie ryzykowny i zachowuje się tak, jakby nie wyciągnął on i całe jego otoczenie żadnych wniosków z tego, co dotknęło Polskę w 1939 roku. Nie powinniśmy w żadnym wypadku angażować się w jakiekolwiek przedsięwzięcie, nie mając gwarancji bezpieczeństwa, które w dzisiejszym świecie zachodnim mogą nam dać wyłącznie Stany Zjednoczone. Cały zamysł, oczywiście ktoś powie, no dobrze, ale przecież to, co mówię, jest niby powszechnie znane i wiadomo, że siły francusko, brytyjsko, jak mówię, niemieckie to tak raczej pomocnicze i polskie nie byłyby w stanie pokonać na obecnym etapie Rosji. Więc po co oni to robią i jaki to ma sens? No, moim zdaniem dostrzegam tutaj tylko jeden sens. Wierzą w to, to znaczy przywódcy europejscy wierzą w to i to też mówiła wyraźnie pani Ursula von der Leyen 3 dni temu występując przed Parlamentem Europejskim, wierzą w to, że jeśli się by pojawili na Ukrainie, jeśli doszłoby w związku z tym do ataku na nich i w związku z tym pojawiłyby się kolejne elementy prowadzące do wojny, to Stany Zjednoczone, mimo dzisiejszych deklaracji Donalda Trumpa, nie będą miały innego wyjścia, jak tylko włączyć się do tej wojny. Czyli całość tej operacji wyglądałaby w ten sposób. Francuzi, Brytyjczycy posyłają swoje korpusy na Ukrainę, niewielkie. Te korpusy stają się przedmiotem ataków rosyjskich. Do tego muszą dołączyć Polacy w związku z podpisaną umową przez Tuska. To stawia Donalda Trumpa w takiej sytuacji, że media zaczynają kampanię, jak Stany Zjednoczone mogą pozwolić na to, że ich sojusznicy są bezwzględnie atakowani przez Putina. Musisz działać. Media urządzają wściekłą nagonkę i dziką kampanię. Zresztą łatwo zauważyć, że Trump wcale nie jest pod tym względem tak immunizowany na tego typu operacje medialne i udaje się doprowadzić do tego, co jest od początku moim zdaniem celem tej grupy państw, czyli włączeniem bezpośrednim Stanów Zjednoczonych do wojny i rozpaleniem i zamiany konfliktu terytorialnego w wielką wojnę. Obawiam się, że taki jest realny zamysł tych, którzy takie rzeczy proponują. No więc jak się mają do tego teraz te Zapowiedzi pokojowe. Warto zauważyć, że chociaż obie strony mówią o pokoju, bo Władimir Putin mówi o tym, że gotów jest zacząć negocjacje pokojowe bez żadnych warunków wstępnych, to po drugiej stronie pan Zełenski odpowiedział mu w ten sposób, że on gotów jest zacząć rokowania pokojowe pod warunkiem ogłoszenia 30-dniowego rozejmu. I to jest moim zdaniem klucz do zrozumienia tego, co się dzieje. Ponieważ nie wyobrażam sobie, chyba że Rosja jest już tak słaba, może tak jest, ale jeśli Rosja nie jest tak słaba, jak twierdzą niektórzy zachodni eksperci, no to w jej interesie z pewnością nie będzie zawarcie 30-dniowego rozejmu w tej chwili, ponieważ obecnie wszystko wskazuje na to, że Rosja ma przewagę na polu bitewnym. Więc jak mogłaby się zgodzić na 30-dniowy rozejm, który pozwoliłby przegrupować się wojskom ukraińskim i pozwoliłby Zachodowi dozbroić Ukrainę w ciągu tych 30 dni? To po pierwsze. Po drugie, co to znaczy rozejm w dzisiejszych warunkach? Trzeba zapewnić sposób przestrzegania tego rozejmu. Musi się pojawić ktoś, kto będzie pilnował, czy rozejm jest zachowywany, czy nie jest zachowywany, bo inaczej to będzie wyglądało tak, jak wczoraj w przypadku rozejmu, który Donald Trump ogłosił, to znaczy rozejmu między Indiami i Pakistanem, no i rozejm wyglądał tak, że po 3 godzinach znowu zaczęły się walki. Więc to żądanie Zełenskiego mówiące o tym, że on gotów jest rozmawiać, ale pod warunkiem, że wcześniej Rosja ogłosi bezwzględny 30-dniowy rozejm, wydają mi się warunkami zaporowymi i w związku z tym nie podejrzewam, żeby doszło do faktycznych negocjacji pokojowych, bo Rosja na to się nie zgodzi, nie zgodzi się, bo to uderza w oczywisty sposób w jej interesy. W związku z tym Putin, ponieważ nie może ukryć tego, czy nie może powiedzieć wprost, <laughs> że on nie zgodzi się na taką formę rozejmu, robi to, co robi, czyli używa pewnej zasłony dymnej, ogłaszając, że on jak najbardziej chce rozmawiać, tyle, że nie od razu od 12 maja, jak proponował pan Zełenski, tylko od 15 maja w Stambule i bez żadnych warunków wstępnych. Bez żadnych warunków wstępnych w języku Putina oznacza bez zgody na 30-dniowy rozejm. Bez żadnych warunków wstępnych w języku pana Zełenskiego oznacza 30-dniowy bezwzględny rozejm. Łatwo zauważyć w związku z tym, że te różne stanowiska w żaden sposób nie prowadzą do tego, żeby takie rozmowy tak naprawdę zostały rozpoczęte, co prowadzi mnie do przekonania, że pierwotnie w życie będzie wprowadzony niestety ten czarny scenariusz, czyli ten scenariusz, który wynika z wyjazdu czwórki panów do Kijowa i, że tak powiem, wynikające z tego konsekwencje, które mogą być tylko jedne: zaostrzenie, a nie osłabienie obecnego konfliktu. Oczywiście Byłoby bardzo dobrze, gdyby ta przepowiednia się nie spełniła i nie sprawdziła, no ale bardzo mi trudno sobie wyobrazić, że te strony, które występują z tak przeciwnych stanowisk, że można tutaj znaleźć jakąkolwiek formę porozumienia. Jest zasadnicza różnica między 30-dniowym bezwzględnym rozejmem jako warunkiem wstępnym, a sytuacją, w której mówi się, że nie ma takiego warunku wstępnego. Co nas w związku z tym czeka? No moim zdaniem niestety czeka nas rozstrzygnięcie tego na polu bitwy. I to jest tak naprawdę clue tej całej historii, gdzie mówiąc tyle o pokoju i mówiąc tyle o tym, że ten pokój jest potrzebny i wszyscy go pragną, skończyć się to może, oby nie, ale może się to skończyć tym, że tak naprawdę o tym, jak pokój będzie wyglądał i czy do niego dojdzie, będzie decydowała sytuacja na polu bitwy.